Stowarzyszenie Wikimedia Polska już po raz piąty zorganizowało Wikiekspedycję, czyli wyprawę po jednym z regionów Polski, która ma na celu zebranie dokumentacji fotograficznej dotyczącej tego regionu. W tym roku za cel organizatorzy obrali sobie województwo dolnośląskie.
Wypadałoby Was odwiedzić, zwłaszcza że tegoroczna Wikiekspedycja jest nakierunkowana na województwo dolnośląskie, a w szczególności na zabytki województwa dolnośląskiego w tych miejscach, gdzie stosunkowo słabo są one opisane na Wikipedii. Natomiast w powiecie dzierżoniowskim zwłaszcza jest ich bardzo dużo, w sąsiednich powiatach jest ich co najmniej podobnie dużo. Wcześniej byliśmy z kwaterą w powiecie oławskim, no i pojutrze będziemy w Kłodzku i generalnie cały tydzień roboczy, za każdym razem kilkadziesiąt obiektów do fotografowania, co najmniej trzysta zdjęć na każdego. Każdy z nas trzech działa osobno, żeby zrobić czym najwięcej. W naszej części mamy Czecha, więc nasza ekspedycja jest generalnie międzynarodowa. Myślę, że warto jest nam cokolwiek pomóc, a przy okazji chciałbym również bardzo podziękować tutejszym samorządom. Naprawdę jestem pod wrażeniem uprzejmości mieszkańców powiatu dzierżoniowskiego i ząbkowickiego też. Bardzo serdecznie dziękuję za okazaną pomoc.
Stowarzyszenie włączyło projekt o nazwie Wiki lubi zabytki, który koncentruje się przede wszystkim na znajdujących się w danej okolicy zabytkach. Podczas cyklu wypraw fotograficznych członkowie Wikimedii zasilają stronę internetową tysiącami zdjęć.
Mogę tylko troszeczkę zażartować. No, nic ciekawego. Ruiny, pałace, zamki, folwarki, obiekty przemysłowe, no to, to co wszędzie. Nie, tego tak naprawdę w Polsce jest mało. Na innych terenach to są rzeczy pojedyncze. Tutaj jest ich bardzo dużo i trzeba bezwzględnie zdążyć w wielu przypadkach z, ze zrobieniem jakiejkolwiek dokumentacji ich stanu, ponieważ mieliśmy taki przykład wczoraj. Podjechaliśmy pod dworek, no i przepraszam, akurat wieś w tym momencie wypadła mi z głowy jej nazwa, i się okazało, że on stał jeszcze pół roku temu. My zastaliśmy wielką koparkę zagarniającą cegły.
Jako cel wypraw wybierane są województwa, w których jest mała liczba aktywnych wikipedystów, a co za tym idzie, w encyklopedii brakuje wielu zdjęć i artykułów dotyczących tych terenów.
Z założeniem wszystkich mediów wiki, bo to nie tylko jest Wikipedia, to są wiki podróże, Jest tego troszeczkę więcej takich projektów. Podstawowym założeniem jest uwolnienie zasobów, które my umieszczamy w sieci. Większość z nich posiada absolutnie wolną licencję, która pozwala wykorzystać je bez pytania się kogokolwiek o zgodę do każdego, do każdej czynności, każdego, każdy pomysł można zrealizować z wykorzystaniem tych materiałów. Czasem zdarza się licencja, gdzie zastrzega autor wykorzystanie niekomercyjne, ale to też nie jest chyba w większości przypadków problem. Ważne jest tak naprawdę tylko określenie autorstwa, a to za każdym razem jest podane. Myślę, że to jest o tyle istotne, że nawet osoby z bardzo daleka mogą zupełnie nie wiedzieć, gdzie to jest, ale na przykład chcąc porównać dwory z różnych miejsc na świecie, będą mieli od razu szybki dostęp do w miarę dobrej dokumentacji, bo nie mówię, że ona jest idealna, niestety. Bardzo byśmy chcieli, żeby się zawsze udało zrobić coś znakomicie. Nie zawsze wyjdzie.
Jak mówią autorzy zdjęć, zdecydowali się w tym roku na Dolny Śląsk, ponieważ dotychczasowe ekspedycje odbywały się głównie na terenie wschodniej Polski. W tym roku chcieli przenieść się na zachód i przy okazji nawiązać współpracę z czeskimi i niemieckimi wikipedystami.